Dobra, siema, siema widzowie.
Już.
Siema, siema widzowie.
Co?
Gramy odcinek. Nagrywamy odcinek. To będzie. Ej, kup. Ej, Bartek, wy włączyliście prywatnego czy Roman? Czy nie prywatnego?
Prywatny.
Dobra, to będziemy się zabijać, S. Nara.
Ale bez minigana, bez minigana. No bo wtedy widzowie.
No Nie.
No. Nie, ale widzowie się zdenerwują.
Ej, no. No, dobra, to ja go Dobra. Widzowie, ja ich włączyłem. Widzowie. Daj. Ja nie mogę.
No i co, będziecie mieli na mnie teama?
To nie jest minigun jakby co. Widzowie mogą potwierdzić.
Wiem.
Wiem, że to nie jest minigun.
O kurwa. O ja.
A w ciebie wjechał.
Nie, ale nie ma wbijania na trzeciego.
Co? Jak ja to trafiam? Ja chyba jakieś, nie wiem, cheaty legalne sobie odpaliłem. Nie? Mocno.
To został.
Nie, i nie ma kolapsowania.
Ej, można sklapsować. Ej, co?
Nie.
Można. Bartek, weź mu coś powiedz.
Ja go nie słyszę.
On mnie nie ma znajomych, także ja go nie słyszę.
Ja go nie mogę znaleźć.
No ale można Bartek klapsować, prawda?
No może.
Powiedział, czy można. Więc można.
Ale ja go nie słyszę.
Ale ja go słyszę, więc mogę.
Ja to muszę usłyszeć.
A. No. Głośno powiedz, Bartek.
Ale chłopie, nie mam go znajomych, dlatego go nie słyszę.
Można.
Dobra, typie.
Czyli nie kolapsujecie, rozumiem.
Klapsujemy.
Vacca Saturno Saturno. Vacca Saturnita. A Vacca Saturno Saturno.
Ej, jest Saturno za tu.
No, spamisz jakimś
Nie, bo mam takie dwa bronie.
A Vacca Saturno.
Takie same, podobne. One są podobne, te bronie. Do siebie. Prawda, czy Bartek nie spamie?
No tak.
No jak nie spamisz?
To też jest spamerska broń.
No i
Widzowie teraz na odcinku mogą zobaczyć, co ja tu robię.
idę do ciebie im pokazać. Ej, daj mi tą różową broń.
Jaką?
No, chodź. Tą. Tą.
Ale na odcinku piszą, że tego, że my sobie dajemy jakieś bronie i że mamy sojusz między sobami, że
No i daj mi, daj mi, daj. Daj mi to.
rybkę ci dam. Że
Daj mi to. Nie chcę ryb.
masz rybkę.
Nie chcę rybki. Daj mi.
To ci dam zakazanego digla.
O, dzięki. To daj mi. Daj mi. Daj mi.
A co? A co?
Digla.
Masz. Takiego fioletowego. No weź.
Dobra, nic, daj mi to.
To też. Nie.
Ej, on wyszedł. Dobra. Nie mamy sojuszu. Nara. Jakby co, to uważaj, bo ja jestem dobry. Uważaj lepiej, bo ja cztery osoby zabiłem. Cztery razy kogoś. O ja. O ja. Dobra. Dobra, dawaj, leć, leć! Ta-da-da-da, bam, bam, bam. La, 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 la.
Łapka Saturno, Saturno. Łapka Saturno, Saturno.
Saturno, Saturno. Ej, on wyszedł.
A łapka Saturno, Saturno.
Ej, możemy w coś innego grać. Bo on wyszedł.
Nie.
Dobra, to w to dobra. Mi to pasi. Mi to pasi. Mi to pasi. Tylko gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś?
Ale pytanie, czy to...
Gdzie jesteś?
Ale pytanie, czy to widzą pasi.
Mi to pasi. Gdzie jesteś tylko, mówię. Baka Saturno, Saturno.
Łapka Saturno, Saturno.
Ja wiem o którym. To jest Saturn. W kosmosie. W kosmosie.
A łapka Saturno, Saturno.
W kosmosie on jest.
A łapka Saturno, Saturno.
Nara. Ej, daj mi polecieć! No. Widzowie, to jest koniec odcinka, pa.